Częstochowscy koszykarze w ostatnich trzech spotkaniach na możliwych 6 punktów wywalczyli 5, co na pewno niezwykle cieszy. Szczególnie na uwagę zasługuje ich wyjazdowe zwycięstwo w dziewiątej kolejce rozgrywek drugiej ligi grupy C z MCKS Czeladź. Łącznie nasza drużyna w 11 meczach wywalczyła 15 punktów, co nie jest złym wynikiem, ale na pewno jest jeszcze sporo do zrobienia, by skuteczność AZS Częstochowa była większa niż dotychczas, bo zdarzają się naszej drużynie oprócz zwycięstw także bardzo wysokie porażki.
Tak, analizujemy po każdym meczu dość szczegółowo grę zawodników i indywidualnie, i zespołowo i widać progres od początku sezonu, jeżeli chodzi o grę drużyny. Oczywiście jest jeszcze sporo rzeczy, które musimy poprawić, gro rzeczy indywidualnych w wyszkoleniu, które gdzieś tam było w jakimś stopniu zaniedbane na etapie juniorskim. No teraz musimy to nadrabiać i oczywiście będą się zdarzać mecze, zwłaszcza z czołowymi drużynami tej ligi, że te wyniki mogą kończyć się dużą różnicą punktową.
Kolejne spotkanie ligowe już w sobotę. Nim jednak o meczu, to chwilka o duecie szkoleniowców Nogalski-Saran. Ten pierwszy czasem wybiega również na parkiet, Saran natomiast każdy mecz obserwuje tylko z ławki.
To jest sytuacja bardzo złożona, bo obaj nie mamy prosto. Z tego względu, że Tomek musi przestawiać się, na boisku musi być zawodnikiem i realizować założenia taktyczne i nie analizować gry. Wracając na ławkę, musi znów przestawić to myślenie. Natomiast ja faktycznie tylko i wyłącznie mogę pomagać drużynie z ławki, a nie mogę wyjść nic pomóc na boisku. Dlatego staramy się uzupełniać nasze role. Myślę, że na chwilę obecną całkiem nieźle to wychodzi.
W sobotę 27 listopada kolejny ligowy mecz, tym razem w hali Polonia AZS Częstochowa, a o godzinie 19 podejmie lidera tabeli Polonię Bytom.
Jest to bardzo mocny zespół, 5 zawodników z Ekstraklasy, wielu zawodników, którzy grali na ligowym poziomie, też kilku moich znajomych, z którymi ja jeszcze miałem okazję się spotykać, chociażby jak Marcin Salamonik, z którym razem robiliśmy awans do Ekstraklasy w Górniku Wałbrzych. Oglądaliśmy już mecze i analizowaliśmy naprawdę jak na poziom drugiej ligi, no drużyna praktycznie bez słabych punktów. O zwycięstwo będzie piekielnie trudno, natomiast jak zawsze przystępujemy do meczu po to, żeby go wygrać.